Drugi psi park, praktycznie dwa razy większy niż ten obecny, powstanie na osiedlu Północ, na granicy właściwie osiedla Północ i osiedla Niepodległości, przy skrzyżowaniu ulic Mieszka I i Zielonej. Wynika on z potrzeby mieszkańców tych osiedli, którzy dzisiaj spotykają się na zielonym terenie przy ulicy Zielonej, który już przeznaczyliśmy pod budowę nowego bloku mieszkalnego. W związku z tym ten teren, który dzisiaj jest wykorzystywany właśnie przez właścicieli czworonogów do tego, żeby ich zwierzaki mogły się wybiegać, będzie zagospodarowany. Szukaliśmy miejsca, które moglibyśmy przeznaczyć właśnie na lokalizację takiego psiego parku, czyli miejsca ogrodzonego, objętego monitoringiem ze specjalnymi urządzeniami dla psów, dla czworonogów, gdzieś w pobliżu. I taki pomysł jest dokładnie jakby po drugiej stronie ulicy Mieszka I, pomiędzy właśnie Mieszka I a terenami spółdzielni mieszkaniowej, tą bazą spółdzielni, która tam się znajduje. Mamy tam około 10-arową działkę, na której i tak nigdy byśmy nic nie wybudowali, bo jest zbyt mała na to, żeby tam planować jakąś inwestycję. I tutaj wspólnie z mieszkańcami, bo będę też chciał ich zaprosić do tych takich konsultacji, mamy już wybranego projektanta, więc myślę, że w ciągu tych najbliższych dni spotkamy się na terenie, na miejscu, żeby też posłuchać tego, czego mieszkańcy by oczekiwali, co chcieli, żeby tam powstało. Doświadczeni też tym naszym pierwszą inwestycją przy ulicy Śląskiej, na pewno od razu zamontujemy tam monitoring, żeby nie zdarzały się takie rzeczy, jak zdarzały się na początku, że ktoś podrzucał tam jakieś mięso czy inne rzeczy. Ten psi park będzie ogrodzony, także będzie tam można wejść do środka, spuścić zwierzaka ze smyczy, żeby mógł się spokojnie wybiegać. Będzie miejsce, gdzie będzie można usiąść po to, żeby porozmawiać z sąsiadem, z sąsiadką czy z innym miłośnikiem czworonogów, a zwierzaki będą miały czas na zabawę.
To nie będzie odwzorowanie tego miejsca, które już jest w gminie Chrzanów, czyli tego pierwszego psiego parku.
Znaczy, teren będzie praktycznie dwa razy większy, natomiast na pewno wykorzystamy te doświadczenia. Tak jak wspomniałem, monitoring to podstawa, na pewno go tam zamontujemy. A co do urządzeń, to będę chciał porozmawiać o tym już z miłośnikami zwierząt, żeby oni sami się wypowiedzieli, czego by oczekiwali tam na miejscu.
Na razie jest pomysł, będą konsultacje, no i pewnie później cała procedura projektowa, czyli co? Pod koniec roku możemy się spodziewać, że ta inwestycja będzie gotowa?
Tak, mamy zabezpieczone środki na całość zadania w tegorocznym budżecie, więc w tym roku na pewno ten psi park powstanie. No, chyba że będą jakieś problemy z wyborem wykonawcy, ale mam nadzieję, że uda nam się znaleźć tutaj rzetelną firmę, która to wykona dla nas szybko.
Szacujecie Państwo, że jaki to będzie koszt?
Tego jeszcze nie wiem. Na całość mamy przeznaczone 150 tysięcy w budżecie, łącznie z projektem, ze wszystkim, natomiast doświadczenie pokazuje, że ostatnio zrobiliśmy to za kwotę poniżej 100 tysięcy złotych całość, więc mam nadzieję, że tutaj również będą oszczędności.